Play the tutorial, coś nowego. Jedziemy? Jedziemy. Jedziemy tutorial. Wprawdzie chciałem tym razem wystartować w Lorville. Australijskie serwery? Czemu? Dobra. Zobaczmy. Zobaczmy, czego nas Star Citizen chce nauczyć. Podejdziemy z czystą głową. Będziemy udawać, że nie mamy bladego pojęcia, co trzeba robić. Czasami nawet nie trzeba udawać. I tak to jest z nadawaniem na żywo. Miało być Lorville. Chciałem zacząć w Lorville w tym, tym, e, tym razem. Możecie słyszeć jakieś pomrukiwanie od czasu do czasu. E, to e, niezadowolenie wyraża mój pies, że nie zajmuje się nim, tylko jakimiś głupotami. No, to jest dodatkowa ścieżka dźwiękowa. Chodź. Będzie coś z tego? O! O co ci chodzi? Bo ty będziesz prowadził, nie ja. Jak się będziesz kłócił? Za karę. Hmm? No tak. Nie ja, ty. No, jest już muzyczka? Zobaczmy. Tutorial First Steps. A, chyba nie o to im chodziło. Jeszcze raz damy lie down. Już zepsułem tutorial? Nic nie zrobiłem, a zepsułem tutorial. Patrzcie. Lie down.
<laughs> Dobre, dobre. To mi się podoba. Tutorial jak się patrzy. Na krześle siądę, na krześle siądę. Do łóżka mi nie pozwolą wrócić. Okej, dobra. Krzesełko zadziałało. Ej, rybak. Jeżeli was na, od razu na dzień dobry z łóżka wyrzuciło, check your journal. Temple, wyrzucę cię stąd, naprawdę. Nie będziemy się kolegować już. No. Check your journal. No i co? A jak mam check journal? Dobrze gadasz. F jeden trzeba było nacisnąć. Dobra. Sprawdzimy journal. Welcome to the verse. O, patrzcie, jeszcze nam napisali, że jesteśmy dziewięćset trzydzieści lat w przyszłości. Ludzkość e, rozprzestrzeniła się wśród gwiazd pod rządami Zjednoczonego Imperium Ziemi. No, o ile większość ludzi spędza swoje życie nigdy nie odlatując ze swojej ojczystej planety, są i tacy, którzy wybierają podróżowanie na pokładach zaawansowanych statków kosmicznych. Braving Outlaws? Braving. Nie wiem, co to jest. To nie odważni, czy tam przezwyciężanie yy, złoli? Yy, wrogich obcych i niebezpiecznych warunków na drodze do fortuny. Obecnie jesteśmy na Area osiemnaście, na ArcCorpie, trzeciej planety systemu Stanton. W wielkiej odległości od e, systemu słonecznego, skąd ludzkość pochodzi. Cztery planety w systemie są, e, są w posiadaniu megakorporacji. E, każda została kupiona od U E E i w tej chwili zarządzana e, przez korporację wraz z otaczającą przestrzenią. Są to Hurston Dynamics, Crusader Industries, ArcCorp i Microtech. Area osiemnaście to jest główna strefa komercyjna Mega City, e, które rozprzestrzenia się na całej powierzchni ArcCorpu. E, stąd tutorial poprowadzi Cię do Baijini Point, stacji kosmicznej na orbicie e, planety, która może służyć jako brama do dalszej eksploracji systemu Stanton. Wspaniale. Róbmy to. Eat food, drink water.
O ja. A ja mam... Kasku mi nie dali. A w ogóle to mi dali jakąś zbroję, patrzcie. No dobra, no. Może żeby mieć... E, zrobimy tak, żeby mieć pełną jakby e, doświadczenie samouczka, to ja sobie włączę to, co wcześniej wyłączyłem, czyli podpowiedzi i te pokazujące się e, klawisze. O, teraz mamy tutaj te klawisze, interact. Możemy z interact zrobić drink. No i co? Pijesz? Nie pijesz? Tak będziesz trzymał? No taki trochę kulawy ten samouczek, wam powiem. No i teraz te też nam nie powiedzieli, że butelkę mogę odstawić. W zasadzie nie mogę, patrzcie. I co, mam teraz sobie to wziąć. It. No, a wyrzuci butelkę. A i zeżar od razu, no dobra. Leave the hub. To idziemy. Co dalej? Take the elevator to the ground floor. No ale gdzie jest ten elevator? The objective, leave hub. Objective complete. Powinienem mieć jakiś marker na tą windę chyba, nie? A jest elevator controls, dobra. Dobra, odszczekuję, zrobili. Tu jest winda. Dobra, no to jedziemy windą. Call. No i co, i tak mi się przed twarzą zamknęło? Jeszcze raz. Take the elevator to the ground floor. Jest napisane ground, ground floor. Dobra, jedziemy. Co dalej? View the area map. View the area map. dwadzieścia dziewięć metrów stąd. I zgasło. Się pojawiło, i zgasło, i się pojawiło. Dobra. Tutaj wcześniej było na tym ekranie chyba te jakieś statki, jakieś takie niby pogoda, nie? Coś takiego było. Teraz tutaj dali do mapę. Head to Cubby Blast. Dobra, muszę zobaczyć, gdzie jest Cubby Blast. Current location, tu mam pinga, że tu jestem. Gdzie jest Cubby Blast?
Retail Plaza. Gdzie jest Retail Plaza? Ślepy jestem. Majes Retail. A, no to ja jestem na Retail Plaza. Kabi Blast. No to jest ten sklep. Dobra, idziemy. Idziemy do Kabi Blast. Use the shopping kiosk. O, patrzcie, dodali więcej tych kiosków. Tam jest, tu jest. Tu były dwa, teraz są trzy. Na tamtej ścianie jeszcze jest. Dwa. No proszę. Podoba mi się to. No dobra, use. I co ja mam zrobić? No, użyłem shopping kiosku. Co dalej? Mam coś kupić konkretnego? Aha, tak sobie miałem zajrzeć do tego. No dobra. Head to City Flight Transit Terminal. Tam mnie prowadzi marker. Tu. Tam teraz. Idę, idę, idę. O, są te. Gdzie co jest. Nowe znaki. Food court. Tu jest mapka i tu you are here jest pewnie. A, widzicie? Ale ładnie teraz zrobili. E, tam mam iść. Idziemy, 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 idziemy. Uciekł nam tramwaj. Dobra. Board the City Flight Shuttle.
With convenient connection trams across all major commercial areas of Arcot, City Flight is business travel made simple.
To jest tam, na tamten nie siadamy. Tamten jedzie do tego. Na targi.
Tram.
Targi nas jeszcze nie interesują. Idziemy tu. Okej. I boarded. Exit the shuttle at Riker Memorial Spaceport. No dobra, tak zrobimy.
Tram now leaving the station. Stand clear of the doors.
Ciekawe, to, czy ten, widać jakieś dalsze kroki tej misji, czy coś? To jest jakaś zaakceptowana misja? Jakaś z automatu zaakceptowana? A jest, no. A nie, nie pokazuje, co jest dalej. Co nam da? A, Piskesa nam dadzą.
Mhm. No dobra. No a w nocy, w nocy nie widać chmurek ładnie. Ale widać, że są. Jak wam się ten tutorial podoba?
Now arriving.
Chyba ma sens, nie? Dla jakiegoś takiego świeżaka, świeżaka. Bo dużo ludzi narzeka, że po prostu wstaje, nie wie, co w ogóle zrobić, nie? W Star Citizenie. Locate a Fleet Manager Terminal. Dobra, tak zrobimy. Nie pokazali nam, jak się biega jeszcze, dlatego cały czas chodzę. O, to chyba nowe, nie, nie było tak ubranej pani jeszcze. Hello. Czapka ci w ścianę wchodzi, proszę pani. Dobra.
Welcome to the A S O P Vehicle Retrieval System.
Ej, bo mi marker każe tego terminala użyć, a ty mi stanąłeś tutaj.
To the A S O P Vehicle Retrieval System.
On jest ubrany tak samo jak ja, chyba też tutorial robi.
Vehicle select. Stand by.
Dobra.
Your vehicle has been delivered to the following location. To the A S O P Vehicle Retrieval System. Please visit us again.
Mhm, mhm, aż dwa piskesy dostaliśmy.
Goodbye.
Dobra, weźmiemy tego rented, nie? Was delivery. Chyba że po prostu to działa tak, że się pojawia piskes, a że ja mam piskesa, to dlatego mi się wyświetlają dwa. No i co? En route. Czemu nie pokazuje, ile czasu zostało? Dobra, jest. Chodź tu.
Vehicle selected. Stand by. Your vehicle has been delivered to the following location.
Gar szósty.
Please visit us again.
O, tu są też terminale. Patrzcie, nie zauważyłem. Albo ich tu nie było, jak graliśmy we wtorek, eee, albo je dodali, albo ich nie zauważyliśmy. Ale chyba ich nie było. Oni nawrzucali tyle tych terminali, jakby chcieli nagle pięćset graczy na serwer dać.
R sześć. Jest piskesik. Board the tutorial ship. Prepare for takeoff. Dobra. Cześć, Deadchart. Przechodzimy tutorial. Co dalej mam zrobić? A, press R. Cont- Contact Air Traffic Control, left Alt N.
Anvil Aerospace. All systems online.
No i co? Hello? Proszę mnie wypuścić.
You are clear to launch.
Każą nam czekać ze startem, aż się całkowicie otworzą wrota. Tak zrobimy.
Takeoff complete. Landing gear raised.
No, wyleciałem z hangaru, co dalej? Aha, teraz. No, już zrobiłem retract gear.
Thank you. Please visit.
Co dalej? Follow the checkpoints out of Area eighteen. Tam mam lecieć. E, głupio, no. Chyba, chyba, że oni chcą, żebyśmy tak lecieli, żeby sobie popatrzeć, jak wspaniale wygląda Area osiemnaście, ale w nocy to i tak niewiele widać. Nie wiem, czemu nie każą od razu w górę lecieć, skoro i tak celem jest Baijini Point.
Nie, tak jak... Nie, nie, pokazuje tak, jak jest defaultowo, wiesz? Chociaż yy, w sumie ja klawiszy, klawiszy nie ruszam, bo ja gram na joystickach. Ale widzisz, teraz jest to adjust your maximum flight speed, use i nie ma, nie? Unbanned action. Czyli pokazuje po prostu tak, jak jest przypisane w, w opcjach. Po co on mi tak każe latać slalomem? Nie rozumiem tego. Aha, bo oni chcą, żebym cruise control aktywował, no. Dobra, aktywowałem. To engage your afterburners. No, aktywowałem afterburners. Będę tak latał w kółko, dopóki tego nie zrobię wszystkiego? Dobra. A, oni tak dali ta checkpoint, żeby mnie wymusić na mnie jakieś tam manewry, rozumiem. Co dalej? Objective complete. Use quantum travel to reach to Baijini Point. No dobra.
Drive is now on. Quantum drive is now off.
No już na dwudziestu kilometrach i tak mi nie pozwoli przecież skakać. Too close. To po co jeszcze mam informację use quantum travel? Trochę mylące w tym momencie to już jest. Cześć, kuropatwa. Dobra, land at Baijini Point. Prosimy o pozwolenie. No.
Please proceed to assigned landing bay.
Wypuścić podwozie nam każą już, no dobra.
Landing gear deployed.
A, nie to. Pomyliłem sobie klawisze.
Landing gear raised. Landing gear deployed. Landing complete.
No dobra, co dalej? A, jeszcze mam stora zrobić. No dobra.
Engines offline.
Zróbmy to. Ale markera nie dali na te asopy tutaj na stacji. Tylko jest podpowiedź, że mam jechać windą do lobby. No dobra, use terminals to store. Jak ktoś tam na zewnątrz się dobrze bawi, widzę tymi.
Welcome to the A S O P Vehicle Retrieval System.
Store.
Please visit us again.
Co dalej?
Goodbye.
Tutorial complete. Jakąś odznakę dostanę? piętnaście tysięcy! Warto zrobić tutoriala. No, coś jeszcze będzie się działo? Już nie, koniec. Już nas tak zostawiło? A reszta moich statków na przykład? I co ja mam teraz zrobić?
Welcome to the A S O P Vehicle Retrieval System.
A, no są w tym jako te deliver, no dobra.
Please visit us again. Goodbye.
Ale nie mamy hełmu. Się, się nowy może zdziwić, jak e, teraz na przykład weźmie statek, e, poleci gdzieś, gdzie nie ma atmosfery i zacznie umierać i nie będzie wiedział dlaczego.
Welcome.
Z drugiej strony mile, miło, że dostajemy cały zestawik taki, nie, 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 nie tylko tą zwykłą piżamkę, tylko cały zestawik.
Welcome.
No ale bez hełmu, no, pogardzili hełmem. Pewnie hełm został, bo kazali zrobić tego jedzenie i picie na początku. Później powinni dodać, żeby założyć hełm przed wylotem.
Please visit us again. Goodbye.
Tu widzę minus.